Troszkę przerwy było od sezonu do dnia dzisiejszego, więc zawodnicy też pozwolili sobie troszkę gdzieś tam i więcej zjeść pewnie i odstawić na bok te treningi, więc troszkę ten pierwszy trening taki dosyć trudny dla płuc, ale elegancko przebyty, więc dzisiaj ma być ciężko, żeby później było łatwo. O to chodzi.
Jesteśmy po pierwszym treningu klubowym, krajowi seniorzy, juniorzy oraz Maty Dżiwacic, więc fajnie się spotkać, poznać wszystkich kolegów z drużyny, spędzić razem czas. Ja ogólnie już trenuję troszeczkę wcześniej, ale na pewno fajne urozmaicenie, coś nowego. I cieszę się, że będziemy w każdy piątek kontynuować aż do wyjazdu na tor takie treningi.
Staram się, że tak powiem, mieć na to oko, że tak powiem, i mieć na sobie to czucie, jak to wygląda. Też obserwuję, mamy tutaj panią trener Aldonę, która bacznie nas tutaj pilnuje, ale ja też gdzieś tam pewne uwagi zawsze dorzucam i dobrze ta współpraca wygląda. W związku z tym, że mamy troszkę grupę z całej Polski i też dużą część ze świata, to gdzieś tam spotykamy się raz w tygodniu w grudniu. W styczniu planujemy obóz tygodniowy w górach, więc tam już będzie większa grupa i te treningi takie rozpisane codziennie, zajęcia. A tak jak mówiłem, do tej pory będziemy się w grudniu, będziemy się spotykać w piątki tutaj na sali w Rawiczu. Także tak to wygląda.